Rozmawiamy z dzieciakami z przedszkola Przedszkółka. Powiedz mi, czy wiesz, czym są Piastonalia?
Niezbyt.
A z czym ci się kojarzy ta nazwa?
Z piaskiem.
Wiesz, co robi student?
Przychodzi do przedszkola na różne zajęcia i patrzy.
Student może być, może być, być lekarzem.
Panem od przedszkola albo panią od przedszkola.
Oni się uczą mieć ten zawód po prostu. Po prostu oni się uczą zawodu, patrzą i potem robią to, co inni zrobili. Uczy się.
A jak się nazywa to, gdzie studenci się uczą?
Studencja?
A co studenci robią w akademiku?
Oni tam właśnie po prostu tam oni się tam, że naśladują to samo, co widzieli.
Kiedy studenci świętują?
Może na Sylwestra?
Jak już wracają z akademiku, to idą wieczorem na jakąś imprezę?
Jesteśmy na podwórku, to wtedy jest taka głośna muzyka, jakby oni tańczyli. No, no chodzą do tych przedszkól, jak chodzą, to wtedy sobie rozmawiają i się śmieją.
Akademiki się uczą, bo chcą się czegoś dowiedzieć ważnego. Na przykład urządzają grilla i ja nie mogę zasnąć, jak, jak to jest wieczorem.
Jak się bawią studenci?
Nie!
Powiedz mi, czy studenci dużo jedzą?
Na przykład chodzą na grilla.
I co robią na tym grillu?
Bawią się i jedzą.
No i jeszcze palą kiełbasy, żeby zjeść. Piją piwo i wino.
A czy studenci piją dużo tego piwa i wina?
Nie. Piwa to dużo.
Ale wina nie.
No wina nie.
Co studenci jeszcze piją?
Wodę.
Co jeszcze robią studenci, jak widzicie ich za płotem?
Chodzą na spacery.
A ja jednego widziałem, bo on siedział na parapecie, leżał.
Ja widziałem studenta, jak mają plecaki na sobie.
I jak myślisz, co w tych plecakach mogą nosić?
Mm. Swoje egzaminy napisane.
Ktoś jeszcze wie, co robią studenci?
Em, chcą uczyć się dla pieniędzy.
A po co student chce dużo zarabiać?
Żeby być bogatym?
Dobrze, kto jeszcze by chciał iść na studia?
Ja, ale nie wiem, czy na tańce, czy na konie.